Która z tych czynności ma obowiązek wykonać uczestnik wypadku drogowego, w którym są ranni? Niezwłocznie usunąć pojazd z drogi, aby nie utrudniał ruchu.
No już wiemy, że nie, tego nie robimy, bo nie możemy nic ruszać. Już mówiłem o tym, że nawet szkła, które leży z wybitej lampy, prawda, elementów samochodu nie usuwamy. Jeżeli są zabici lub ranni, tego nie robimy. Pozbierać uszkodzone części tak samo nie. I tam będzie trzecia odpowiedź, nie wiem jaka jest, bo nie widzę tej odpowiedzi trzeciej. Tego robić nie mogę.
Chwilka. Udzielić.
Udzielić niezbędnej pomocy ofiarom wypadku oraz wezwać zespół ratowniczy. No to jest odpowiedź prawidłowa. Ja, moi drodzy, mogę mieć sytuację taką. O, kolega mi teraz parę dni temu opowiadał, jak był świadkiem zdarzenia takiego wypadku, gdzie samochód był przewrócony na boku i na tym boku w pasach siedział duszący się kierowca, wisiał w zasadzie na tych pasach. No dobrze, że on miał nóż, odciął pas, złapał oddech ten człowiek. Pierwszą rzeczą to powinniśmy zadbać o swoje bezpieczeństwo, a następnie ratować tych poszkodowanych. Wzywamy też, oceniamy tą sytuację, która się tam zdarzyła, bo <clears throat> nieraz może być tak, że ktoś ma głęboką ranę.